Z dowodem. Ale ja wiem, Rockstar niech tu przyjdzie. Podobno jutro ma być w Rzeszowie. Niech przyjdzie, to dostanie po prostu liścia ode mnie.
A wszystko dobrze, ale
Inga, skoro sikasz ze mnie, no to lecisz stąd na razie. Zablokuj, potwierdź. Na razie. Pożegnałeś się z live'em.
Uważajcie, żeby nas pod koniec nie jebli.
Kochani, już dostałam niezbite dowody, bo mam już wideo. Wiem, pamiętam, Ania. Cześć, Pusia, hej, hej. Mart wypadł stąd, zero obserwujących, na razie.
Usunąć tego blok od on snap. Usunąć go.
Pusia, mam do ciebie pytanie. Damy radę teraz mu zabrać te trzy winiacza?
Nie dasz rady.
Artysta kombinator wypadł. Zablokuj.
Tapujcie, nie da rady nam zabrać tych winów. Maru jeszcze tu jest. Jak Maru to mi nie zabierze tych winiaczy. Trzy winiacze mamy. Szelmi, dziękuję. Mi się chce sikać zaś, kochani. Ja się pojszcza. Oni nam chcą zabrać winiacze, kochani, i nie możemy im kurwa oddać.
Cześć, Ilona. Tak, do trzeci na czwartym.
Nie brudka fajnie.
Czekajcie. Bo muszę wykończyć.
Proszę, Mateusz, żeby nie było. Proszę.
Bałwanek.
Wykonałem. Wykonane.
Kochani, 3 minuty.
Asix też. Wykonane.
Pozdrawiam, Szelmi.
O. Asix.
Tapujemy myszki.
Asix, miło.
Patrzcie, dościgają nas.
Kończ już.
Dobrze, chwila.
Nie chwila, już. Kończyć.
Ale ty mi nie oskarżysz, to jest mój telefon. Ja sobie go zapłaciłem, to jest mój telefon.
Nie to nawet, czy to jest telefon, ale mieszkanie jest moje.
Mogłam iść na ten hotel, mówiłam.
A czemu u cioci nie jesteś?
Bo tutaj mam wszędzie blisko przynajmniej, jestem u mamy.
Aha. Alica, dziękuję. Filip, kochani.
Kochani, mamy to. Lecimy, kochani.
Nie, nie, kurde, nie możemy oddać tych winów.
Kochani, lecimy. Kochani, let's go, let's go.
Filip, dziękuję. Hektor, kochani, uważajcie, ale nas ciuli. Nie. Nie uda się. Dziękuję, Hektor.
Kochani, lecimy. Let's go, let's go, let's go.
Filip, dziękuję.
Here we go again.
Patrz, jak się cieszy. Marta. Asiu, dziękuję. Nie oddajcie mu tych, jej tych winów. Tapujcie myszki. Hektor, dziękuję. Sandra! O kurwa! Ja lewy, lewy, dziękuję. Ja lewy, Hektor. Ale walka.
Kochani, lecimy. Damy radę.
Uważajcie. Nie, nie dacie rady chyba.
Damy radę, spokojnie, mam dobry team.
Bo u mnie jest Sandra, Lewy.
O Jezu, ale się lewego boję, ojoj.
Dziękuję, Maru. Lewy, dziękuję, Lewy. Ja pierdolę. Nie.
Kochani, tak, dopiero pod koniec, spokojnie, niech oni sobie wlatują.
Uważajcie pod koniec. Uważajcie pod koniec. UFC siema. Uważajcie pod koniec, bo oni nas ciulą pod koniec.
Oj, Moniczko, czy jesteś pewna, że wygrasz? Lewy, dziękuję, lewy, lewy. O kurwa, ile mi lewy wysyła?
Kochani, teraz, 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 teraz.
Tomasz, Tomasz, uważajcie pod koniec, proszę was. Beatka, dziękuję.
Kochani, teraz lecimy.
Nie możecie jej dać. My musimy wygrać. 3 winy mamy.
Kochani, lecimy.
O nie. Beata.
Kochani, 30 sekund. Damy radę.
Natalia. Dzięki, Luki. Czarnulka. Uważajcie pod koniec. O nie.
Tak, tak, lecimy, kochani, lecimy. Jest, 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 jest.
Nie. Nie.
Kochani, tak, lecimy do końca, proszę.
4 winy mamy, 4 winy. <laughs>
Nie, nie można obserwacji. Dostaję obserwacje tylko tym, co pomagają.
4 winy, kochani, 4 winy.
Czym ty się szczycisz?
No 4 winy mamy. To jest dużo dla mnie.
Jezu, nie istny dudek drugi, naprawdę. No nie, ci, co nie pomagają, nie dostają ode mnie obserwacji.
Nie może nam zabrać, nie może nam zabrać tego. Uważajcie, bo jak ona nam teraz zajmie...
Asik dostaje obserwację na pewno.
Ej, jak ona nam teraz 4 winy zajebie, to będzie...
Pusia od Stiflera dostajesz.
4 winy mamy, myszki. 4 winy. W głowie leży coś z papieży. Kochani, jest 4 winy. Uważajcie, bo... Patrzcie, ale wyszczelili. Co dostałaś?
Nie wiem, czy to poszło. Tonik.
Mamy 4 winy, myszki. Cześć, Aneta. No jak? No wygraliśmy. Moja ekipa tapuje cały czas, widzę.
No i co z tego?
Uważajcie, bo oni tam jadą, widzę, że coś dostajesz, Monia, widzę. Widzę po twojej minie, że dostajesz od razu.
Welca, widzę. Herbata, dzięki.
Kochani, tapujemy wszyscy on. No, to prawda.
Jeszcze mam Milo.
Tapu, ale... O kurwa, ale nas kochani, nie mogę cztery winów stracić.
Take down.
Podwójne są podwójne, kurwa.
Kochani, teraz wlatujemy. Teraz mamy dużą szansę.
Nie, nie bądź taka, że mi zabierzesz te winy, kurwa.
No Jazz jeszcze 8 badylków.
8, 8, 8 osób. Basia, czekaj na podwójne. Jeszcze cztery inne osoby.
Jest, mamy.
Cztery inne. Cztery inne.
Mamy, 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 mamy.
Dwie, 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 jedna, jedna, jedna inną. Jest. Udało się. Sandra, Madzia. Ona się śmieje, ona no O kurwa.
Kochani, lecimy. Polski Ken, Polski Ken, wlatujemy.
O, polski Ken, dziękuję, polski Ken, dziękuję, Benia. Kochani.
Kochani, lecimy, let's go, let's go.
Aneta, Natalia, kurwa. Nie dajcie się, nie za cztery winy mamy. Tapuj. Sandra, yes! Kurwa. O kurwa, o kurwa, o. Ej, kochani, to nie są żarty, to oni nam chcą ukraść te winy.
Kochani, lecimy.
Basia, dziękuję. Basia, Sandra moja.
Kochani, lecimy.
Basia, Sandra, kurwa, remis, ja pierdolę. Benia, lewy.
Co tu się dzieje?
Lewy. Sandra, moja myszko. Kurwa, ale walczą z nami, to nie są przelewki. Lewy, dziękuję. Ja pierdolę. Co tu się dzieje, Monia? Marwę. Ja pierdolę, walcz, Smerf, dziękuję Gosia, jadymy z nią. Ona ma takiego smaka na te nasze cztery winiacze. Ja to widzę te spojrzenia od Moniki, ja ją tak znam, że ona dopóki tego nie wygra, nie pójdzie stąd.
Pójdę, bo za chwilę idę do Milo.
To będziemy mieli cztery winiacze. Znaczy, pięć.
No i dlaczego? Ale ty nie masz pozycji tak jak ja mam. Ja mam 40 pozycję, kochana. Za chwilę 39.
Ale bo ja się nie odpalił w święta, wiesz?
Kochani, 290 i wchodzimy do 30, ponieważ mam 39 pozycję.
<laughs> Tu cię zagięłam.
Kochani, wygraliśmy stop 40, wow.
I co z tego?
I to 4 razy. Czaj?
I co z tego? I co z tego?
Boże.
Ja mam pozycję w rankingu. Popatrzcie, jaką ja mam pozycję.
Topka to nie wszystko.
No, tak to właśnie jest, jak ludzie się starają.
5 winów. I co, Monia, chcesz mi dalej zabrać? Monia chyba nie.
Kochani, jak myślicie, zrobimy to ostatnio i pokażemy mu, żeby mu zabrać?
Wiedziałem, znam jej charakter, że ona nie odpuści, kurwa. Pa polski Ken. Moja nie odpuści, bo ona zawsze walczy. Zawsze.
Czekaj.
Co?
Dobra, wszyscy mówią, że nie, niektórzy moi mówią, że nie. Nie, wszyscy mówią teraz, że nie, do Milo wolą iść.
Dobra.
Ja odpuszczam, ja się liczę z ludźmi.
Odpuść.
No. Najwyżej jutro weźmiemy i ten, i zrobimy jakąś bitwę. No, do Milo pójdziemy. No, dobra, to buziaki.